Często myślimy o średniowieczu jako o okresie, kiedy ludzie nieustannie harowali do upadłego i nie mieli czasu na zabawę. To prawda, że bez nowoczesnych urządzeń wiele prac było bardzo wyczerpujących i czasochłonnych. Życie w średniowieczu było trudne, ale pełne zabawy i radości. To był czas, gdy rozrywka, sprawność i rywalizacja się łączyły, a hasło „pracuj ciężko, baw się ostro” było wyjątkowo trafne. Przenieśmy się w czasie, by zobaczyć, jakie sporty były popularne wśród ludzi średniowiecza. Wtedy były znacznie brutalniejsze i bardziej chaotyczne niż dziś. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Wspomnienia z dzieciństwa. W Europie rozwój sportów i gier wspierał Kościół katolicki. Kościół wymagał, by niedziela była dniem wolnym od pracy, oferując jednocześnie cykliczne święta do wspólnego świętowania i integracji społeczności. Kościół zapewniał również idealne miejsce do rozgrywania wielu gier, czyli przykościelny dziedziniec. William FitzStephen był duchownym u angielskiego arcybiskupa Tomasza Becketa. Kiedy Tomasz Becket został zamęczony w dwunastym wieku, FitzStephen napisał jego biografię. Napisał też o Londynie i opisał, czym średniowieczni mieszkańcy zajmowali się w wolnym czasie. Napisał, cytuję, „Każdego roku w dniu zwanym karnawałem zaczynają się zabawy chłopców. Każdy z nas był kiedyś chłopcem. Chłopcy ze szkół przynoszą swoim nauczycielom koguty do walki, a cały poranek poświęcony jest chłopięcej zabawie, bo mają w szkołach wolne, żeby mogli oglądać walki kogutów. Po zakończeniu walk kogutów i po zjedzeniu obiadu FitzStephen powiedział, cytuję, „Cała młodzież miasta wychodzi na pola, by wziąć udział w bardzo popularnej grze w piłkę. Uczniowie każdej szkoły mają swoją własną piłkę i prawie wszyscy pracownicy każdego rzemiosła mają także swoją w swoich rękach. Starszyźni, ojcowie i bogaci obywatele przyjeżdżają na koniach, by oglądać zmagania młodych i na swój sposób znów czują się młodzi. Wydaje się więc, że wszyscy młodzi chłopcy, zarówno studenci z różnych uczelni, jak i czeladnicy różnych zawodów, zbierają się, by rozegrać mecz piłki, podczas gdy ich ojcowie kibicują im z boku boiska, bardzo podobnie jak dzisiejsze młodzieżowe mecze piłkarskie. Biegnąc z tłumem. Piłka obozowa to sport polegający na walce o piłkę. Wywodząca się z anglosaskiego słowa oznaczającego bitwę, piłka obozowa była prekursorem współczesnej piłki nożnej, czyli futbolu, jak to nazywają Amerykanie, która jest dziś rozgrywana. Dwie drużyny z mieszkańców wioski ustawiały się na środku, a bramki bywały oddalone o kilkaset yardów. Innym razem, jeśli rywalizacja toczyła się między dwiema wioskami, bramki mogły być oddalone od siebie o kilka mil. Piłka była ze skóry z końskim włosiem lub z pęcherza świńskiego z grochem.
Piłka była wyrzucana w powietrze, a potem wszyscy walczyli o jej posiadanie. Zasady były niejasne, lecz piłkę można było podawać, rzucać lub kopać, by przekroczyła jedną z bramek i wygrać grę. Angielski ksiądz i poeta Lirman wspomina o grze w piłkę w Brut Kronice Brytanii z końca dwunastego wieku. W niej stwierdza, cytuję, niektórzy toczą piłki daleko po polach i to jest najwcześniejsze użycie słowa piłka w języku angielskim. W tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku w pobliżu Ashington w Northumberland zawodnik zginął, wbiegając na sztylet rywala. Dziś uznano by to za czerwoną kartkę. W aktach sądowych z roku tysiąc dwieście osiemdziesiątego trzeciego w Kornwalii wspomniana jest drużynowa gra La Soule. Podczas tej okazji Roger został oskarżony o śmiertelne uderzenie rywala kamieniem. La Soule to gra z Normandii w północnej Francji, rozgrywana drewnianą lub skórzaną piłką, pełną lub pustą w środku. Druga była wypełniona sianem, mchem, otrębami lub końskim włosiem, czasem z drewnianymi pomponami. Zawodnicy mogli używać rąk, nóg lub kijów, aby dotrzeć do bramki przeciwnika i oczywiście zgłaszano wiele kontuzji, w tym złamane ręce i nogi. W tysiąc trzysta trzecim roku Tomasz z Salisbury, student Uniwersytetu Oksfordzkiego, znalazł martwego brata Adama. Podobno zginął z rąk kilku irlandzkich studentów podczas gry w piłkę nożną na High Street. Nic dziwnego, że król Edward drugi zakazał piłki nożnej w Londynie w tysiąc trzysta czternastym roku. Burmistrz wydał w jego imieniu dekret, w którym stwierdził, cytuję, w mieście panuje wielki hałas spowodowany przepychankami wokół dużych piłek na publicznych polach, z czego może wyniknąć wiele nieszczęść, czego niech Bóg broni. Nakazujemy i zakazujemy w imieniu króla pod groźbą uwięzienia, aby taka gra była uprawiana w mieście w przyszłości. Król Filip czwarty Francji zakazał gry La Salle w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku. Fitzwilliam opowiada, że w Londynie każda niedziela Wielkiego Postu była przeznaczona na turnieje rycerskie. Po obiedzie nowa grupa młodych dżentelmenów dosiadała wyszkolonych koni bojowych, gotowych do tych zawodów i zwrotnych. Młodzieńcy wybiegali z bramy z kopiami i tarczami, młodsi mieli drzewca bez stalowych grotów. Był to trening walki bronią przed powołaniem na wojnę. Gdy król był w mieście, młodzi z dworów hrabiów i baronów, jeszcze nie pasowani na rycerzy, przybywali i rywalizowali, każdy z nadzieją na zwycięstwo. Na dzikich koniach szarżowali na siebie i próbowali zrzucić przeciwnika z siodła. Wczesnośredniowieczne turnieje były wyjątkowo niebezpiecznym sportem. Brutalne i dla niektórych rycerzy śmiertelne. Jeźdźcy ustawiali się po przeciwnych stronach pola, czasem w dziesiątkach, po czym ruszali na siebie z pełną prędkością i zrzucali się nawzajem z koni za pomocą kopii. Gdy już zostali zrzuceni z koni, kontynuowali atakowanie się nawzajem mieczami i buławami.
W późnym średniowieczu bardziej uporządkowany pojedynek zastąpił turniej. Walki odbywały się w składach cztero- lub dwuosobowych z większym naciskiem na rycerskość sportu. Damy ogłaszały zwycięzcę, a modne stały się ozdobne stroje dla mężczyzn i koni oraz malowane tarcze jeźdźców. Lato miłości i śmiechu. Gdy pogoda stawała się cieplejsza, Londyńczycy wychodzili na Tamizę, by się bawić. Na wielkanocnej uczcie Fitzwilliam mówi, że organizują zabawy przypominające turnieje morskie. Ta zabawa polegała na przymocowaniu tarczy do słupa na środku rzeki, a następnie, cytuję, mała łódź, szybko napędzana przez wielu z podziwem i przez nurt rzeki, wiezie młodzieńca stojącego na dziobie, który ma uderzyć tarczę swoją lancą. Jeśli złamie lancę, uderzając w tarczę i utrzyma się pewnie na nogach, osiągnął swój cel i spełnił swoje pragnienie. Jeśli jednak uderzy mocno, nie rozłupując lancy, zostaje zrzucony do rwącej rzeki, a łódź, pędząc dalej, zostawia go w tyle. Zaskakująco, istniały pewne średniowieczne zasady bezpieczeństwa, ponieważ po jednej łodzi ratowniczej ustawiono po każdej stronie tarczy, a cytując, w nich znajduje się wielu młodzieńców, którzy mają za zadanie wyciągnąć uderzającego, którego nurt wciągnął pod wodę, gdy tylko pojawi się na powierzchni lub gdy na najwyższej fali pojawi się więcej bąbelków. Zapaleni widzowie obserwowali zawody z mostu i galerii nad rzeką i musieli się świetnie bawić, ponieważ Fitzwilliam zauważa, że byli gotowi śmiać się do woli. Pod koniec lipca, w dzień świętego Jakuba, za murami miasta odbywały się zawody w zapasach, by wyłonić najsilniejszego obywatela. Kiedy zarządca opata z Westminsteru i jego drużyna zostali pokonani, zarządca odszedł i zaczął się zastanawiać, jak się zemścić. Zorganizował mecz w dzień świętego Piotra, pierwszego sierpnia, oferując barana jako nagrodę. Gdy rozpoczął się konkurs, zarządca wynajął kilku uzbrojonych zapaśników, którzy pobili obywateli, powodując rozlew krwi. Ci ciężko ranni ludzie wycofali się wtedy w wielkim zamieszaniu do miasta, ale zemścili się, niszcząc liczne budynki opactwa Westminster. Kiedy zostali schwytani, zostali powieszeni lub okaleczeni i wygnani. Więc wiesz, trudno to nazwać sportowym dniem na świeżym powietrzu. Przez całe lato Fitzwilliam donosi, cytuję, w dni świąteczne młodzież ćwiczy się w skokach, łucznictwie i zapasach, rzucaniu kamieniem i oszczepem na odległość, a także walczy mieczem i tarczą. Afrodyta prowadzi taniec dziewcząt, a ziemia drży pod swobodnymi stopami o wschodzie księżyca.
Można przypuszczać, że skoki dotyczyły skakania dalej lub wyżej, a rzucanie kamieniem przypominało pchnięcie kulą. Fitzwilliam kończy odniesieniem do bogini miłości, przywołując ciepłe wieczory pełne flirtu i namiętności. Warto zauważyć, że przez całe średniowiecze łucznictwo było czymś więcej niż tylko sportem. Ponieważ od mężczyzn wymagano ćwiczenia umiejętności strzelania z długiego łuku, król Henryk pierwszy, rządzący Anglią na początku dwunastego wieku, ogłosił, że przypadkowe zgony podczas tych ćwiczeń nie będą uznawane za morderstwo ani nieumyślne spowodowanie śmierci. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym drugim roku Henryk trzeci zaktualizował Assize of Arms, nakazując wszystkim mężczyznom w wieku piętnaście sześćdziesiąt lat posiadać łuk i umieć go używać. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym trzecim roku król Edward trzeci podczas wojny stuletniej nakazał, by wszyscy zdolni do walki mężczyźni ćwiczyli łucznictwo w każdą niedzielę. Zabronił też, cytuję, próżnych gier bez wartości, w tym rzucania kamieniami, drewnem, żelazem, piłki ręcznej, nożnej, hokeja, wyścigów psów i walk kogutów. Samo oglądanie któregokolwiek z tych sportów mogło skończyć się więzieniem. Nie chodziło o to, że były one moralnie złe, ale wszystko, co przeszkadzało w treningu łucznictwa, było zakazane. Anglia potrzebowała łuczników, bo pokonanie francuskiego rycerza rakietą tenisową czy kijem hokejowym nie wchodziło w grę. Bieganie po lodzie. Zimy w Europie Północnej były długie, zimne i ciemne, dlatego popularne były gry w pomieszczeniach jak kości czy szachy. Według Fitzwilliam sporty krwawe również cieszyły się dużą popularnością i cytuję: prawie w każdy dzień świąteczny przed obiadem, czy to spienione dziki i wieprze, które wkrótce staną się boczkiem, walczą o życie, czy tłuste byki z rogami, czy ogromne niedźwiedzie toczą walki na śmierć i życie z psami spuszczonymi na nie. Według Fitzwilliam inne rozrywki nie były aż tak brutalne. Napisał, cytuję: kiedy miasto jest skute lodem, gęste tłumy młodzieży wychodzą, by bawić się na lodzie. Niektórzy, nabierając prędkości biegiem, ślizgają się bokiem z szeroko rozstawionymi nogami po ogromnej tafli lodu. Oprócz ślizgania się tak daleko, jak tylko mogli, ludzie pozwalali się ciągnąć przez przyjaciół na lodowych siedziskach przypominających żarna i najwyraźniej jechali zbyt szybko, bo każdy z nich upadał na twarz. Ci, którzy są bardziej wprawieni w tej zabawie na lodzie, cytuję, przyczepiają do stóp kości piszczelowe zwierząt, przywiązując je pod kostkami, a w rękach trzymają kije zakończone żelazem, którymi raz po raz uderzają w lód i suną szybko niczym ptak w locie. Niektórzy nawet ścigają się ze sobą na dużą odległość, a podnosząc kije, uderzają się nawzajem. Cytuję: jeden lub obaj upadają, nie obywa się bez obrażeń ciała, ponieważ po upadku suną daleko w przeciwnych kierunkach.
Jakoś tak z ludźmi średniowiecza przemoc nigdy nie wydaje się być daleko. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka średniowiecznego szaleństwa. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i jak zawsze do zobaczenia w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku. Dzięki, trzymajcie się.